Żaba, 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 żaba sobie skacze na trawę. Przy basenie skacze, na zabawki skacze, siedzi przy basenie. Pewnie chce do wody, nie może się dostać. Ta żabencja to ropucha jest bardzo brązowa. Żabencja, żabencja ma cztery nogi, szybko skacze i też płacze i żaba dużo skacze, skacze, żaba stoi, żaba, żaba umie wszystko, żaba to żaba, żaba stoi ciągle rechotając hej, żaba, żaba, żaba rechota i klej, żaba, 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 bardzo duża to żaba, większe były w piwnicy aż trzy. Ale ta żabencja to jest wielka pensja. Żaba, żaba, ża, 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 żaba. To jest wielka żaba i też żaba. Wielka żaba ma też oczy fioletowe, ale to są pomarańczowe. Żaba cała jest brązowa, pomarańczowa. Żaba, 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 blisko stoi ekranu. Żaba, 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 żaba ucieka zawsze jak ktoś się przybliży. Tym razem nie. Pewnie została kamerowana nieraz 50 razy, może ze 100. Kto wie to tylko żaba. Albo ktoś inny, nie wie kto o. Ta żaba rechocze kamerując się. Żaba, żaba ucieka, żaba, żaba idzie do jabłka, do jabłka. Żaba, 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 żaba patrzy się na basen, basen. Żaba przy jabłku, żaba przy jabłku. Aktualność żaby przy jabłku, przy jabłku. Żaba i jabłko, to jest kolapko. Żaba, żaba, jabłko, jabłko. Żaba, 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 to jest wielka żaba. Bardzo wskazuje na nią palcem ta żaba. Idzie do zabawek, nie wiem co tam będzie robić, ale idzie, patrzcie.
Jest WC, jest WC, na, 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 na. Idzie sobie żaba pod kapitana. Hej, żaba, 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 nie może się dostać. Żaba opiera się o kapitana. Co ta żaba robi? Nikt nie wie obi. Dobra żaba stoi za statkiem i kapitanem. Żaba, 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 żaba.